Jak piąteczek to tylko do Lidla, do Lidla, bo cztery plus cztery tam. Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. No nie, no nie, no właśnie. Słuchajcie, no jestem świeżo po zakupach w Lidlu. Jest piątek. Oczywiście musiałem nabyć coś w promocji cztery plus cztery, czyli słynnej promocji Lidla, która pojawia się raz w miesiącu mniej więcej i można za oś kupić osiem piw w cenie czterech. Otóż nie można. Otóż nie można, bo jest to bardzo trudne po godzinie piętnastej. No i tak sobie pomyślałem na gorąco, jak akurat no nabyłem, ale o tym zaraz, pokażę co nabyłem. Ale no tak sobie pomyślałem na gorąco, nie no muszę o tym nagrać, że tak naprawdę to jest bez sensu. No to jest bez sensu, chyba że jedziecie na siódmą do pracy, tak jak ja dzisiaj. Mogłem zajechać, wiem, mogłem, nie zajechałem. No to wtedy rzeczywiście, jak ktoś tam w komentarzu napisał, że no to wtedy wybór jest wielki. Oczywiście w cwaniackim komentarzu, że to było o szóstej, <laughs> haha. Hi, hi. No tak, no jest wielki, tylko kto jedzie o szóstej do Lidla? Oprócz Barcza na przykład, który kupuje sobie tam śniadanie. Dobrze, może po kolei. Może nie wszyscy wiedzą, promocja cztery plus cztery w Lidlu, czyli tak jak już powiedziałem, nabywamy osiem piw w cenie czterech. Wszystkie piwa butelkowe, chyba wszystkie, biorą udział. No mnie, ja wziąłem te, które chciałem i mnie się udało. I to jest pierwsza rzecz, której nie rozumiem. Dlaczego butelki, a nie puszki? To jest, to jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Nie wiem, no, żeby szybciej wypchać, że co więcej miejsca zajmują, cięższe są. No nie potrafię sobie tego wyobrazić, nie potrafię tego zrozumieć. Po, może, może powiedzcie, może zrozumiem. <laughs> Zwłaszcza, że to już od jakiegoś czasu zauważam, to nie są dane potwierdzone, ale że no, tych puszek w Lidlu kraftowych jest coraz mniej. Wniosek, że ludzie tych piw po prostu mniej kupują. Mniej kupują puszek niż butelek. Niestety oczywiście, na przekór, znaczy na przekór, może to słowo, ale no, no, no nie jest to właściwe, bo jak wiemy, puszka jest świetnym, no zresztą nie będę się powtarzał, tak, puszka jest super. Butelka brązowa też, ale no puszka, puszka jest bardzo dobra, nawet może i lepsza, bardziej ekologiczna i tak dalej. No ale generalnie widać po Lidlu, tak naprawdę ostatnie puszki to był chyba Nepomucen miesiąc temu, Eagle Owl i coś tam jeszcze. No i puszek kraftowych nimo. Z jakiego powodu? Oczywiście może z innego, może na przykład browary kraftowe nie chcą sprzedawać Lidlowi w, w tak niskich cenach puszek, wolą butelki. No w każdym razie, w każdym razie te pusz, tych puszek jest mniej. Tym bardziej nie rozumiem promocji cztery na cztery bez, cztery plus cztery bez puszek. To jest pierwsza rzecz. Um, oczywiście yy, tak się zastanawiam, no, czy przy piwach koncernowych byłaby to jakaś różnica. No to butelki są najczęściej kaucjowane, więc jakby no, cena jest podobna, no butelki są tańsze, jakby odjąć kaucję może trochę. No nie rozumiem, ale okej, to jest pierwsza rzecz, która, która jest na minus. Druga rzecz, to przygotowanie Lidla do tych promocji. Już pomijam fakt, że oczywiście nie dostałem nigdzie zwycięskiego Milk Stouta z Pinty. Smutek, żałuję. Pewnie jakbym pojechał do, nie wiem, gdzieś chciałem powiedzieć do Pcimia Dolnego, ale no Lidle, Lidle, Lidle chyba są raczej tylko w takich średnich i większych miejscowościach, tak mi się kojarzy przynajmniej.
No dobrze bym dostał, ale no nie dostałem, ale to piwo tak naprawdę głównie mi na tym piwie zależało. Mm, no ale okej, nie dostałem. Co dostałem, zaraz pokażę. Czy to się opłaca? No tak, opłaca się, super, fajnie. Pod warunkiem, że mamy piwa świeże. Tu akurat jeżeli o to chodzi, to Lidl jest jak najbardziej na plus. Zaraz też ciekawe historię przytoczę. I że w ogóle te piwa mamy. No bo obrazek z pierwszego Lidla, które, który odwiedziłem, yy, no to pożal się Boże, pewnie widzieliście na, yy, na stories. A jeżeli nie, to w komentarzu do filmu na Facebooku Wam umieszczę. Jak ładnie poprosicie. <laughs> Nie no, żartuję. Wrzucę. No po prostu były puste półki. Nie? Tam ktoś napisał, a sprawdziłeś wszędzie, bo u mnie na w Lidlu są trzy regały z piwem. Tak, sprawdziłem we wszystkich trzech miejscach. U mnie jest tak najczęściej, że jest Nalco, yy, koncerny i krafty. I jeszcze są takie, taka półka czasami jest, czy podłoga bardziej z promocjami, ciekawostkami, coś takiego. E, więc no tak sprawdziłem, no i półka wyglądała tak, że śmiesznie, bo takie piwo jedno bez etykiety stało, ktoś podpisał, o, wymienił się na domowe. No nic tam nie było już. Nic tam nie było, już nie pamiętam, może z, łącznie z dziesięć butelek jakiegoś kraftowych, sensownych. Oczywiście biorą udział też Pilsner Urquell na, na przykład, skądinąd nie najgorsze piwo, czy no inne Żywce, Lechy, Tatry, no to nie, ale... No i jakby to wszystko fajnie, tylko y, jaki jest efekt tego, zanim pokażę Wam, co kupiłem i za ile i czy to ma sens. E, efekt jest taki, że ludzie przychodzą do Lidla. Oczywiście wszyscy brali minimum osiem piw, to w każdym niemalże koszyku, który widziałem, były piwa. Ale oczywiście cel wiadomo jaki jest, no bo na tych piwach Lidl traci, umówmy się, no to jest, to, to nie zyskuje, nawet chyba nie sądzę, żeby, żeby to było po kosztach, myślę, że to jest niżej, na pewno nawet. No oczywiście ktoś przychodzi do Lidla i robi zakupy, o to tam chodzi. Ja e, jestem tym, teraz będzie zdję- do zdjęcia z miniaturki, sprawdź jak, nie, to później jak pokażę piwa. E, Lidl go nienawidzi, sprawdź dlaczego. E, <laughs> no tak, no bo ja przyszedłem, kupiłem osiem piw i kwiaty żonie, koniec. <laughs> więc, więc jakby no, no nie spełniłem tutaj wymagań Lidla, byłem tym klientem na stracie, sorry. E, w każdym razie, no pomysł spoko, ale tak, myśl, pomyślałem sobie, godzina piętnasta, Lidl do dwudziestej drugiej, ludzie kończą pracę z reguły później, no to pewnie, no spokojnie, nie? Powstańców Śląskich, Wrocław, zajechałem sobie do, do Lidelka, jeszcze przed tam zajęciami, na szesnastą miałem pół godziny, piętnasta trzydzieści, tam dwadzieścia parę nawet wchodzę. I obrazek, który się ukazał mym oczom, czyli puste półki, no okej. Wracam do auta, patrzę, gdzie najbliższy drugi Lidl na Bielanach, piętnaście minut, a dobra, zdążę. A zobaczę z ciekawości. Pojechałem, trochę było lepiej, w sensie pinty oczywiście nie było, coś tam się pojawiło, ale no nie wiem, hazy I P ek żadnych ciekawych, nic, żadnego birbancika, czy kto tam jeszcze, czy artezanika. No, no były jakieś tam browar Wilk, okej, nie mówię, że zły, jakiś tam minister, coś tam jeszcze, no ale dobra. Nie, już nawet nabrałem je do, do torby.
Papier plastikowy, stoję, stoję w tej kolejce, już jestem spóźniony, mówię, tak stoję, stoję, nie, właściwie to ja nie chcę tego robić. Poszedłem, odłożyłem, wyszedłem z tego sklepu, pojechałem na te lekcje, na te zajęcia. Zajęcia się skończyły, przyjechałem do domu, no i Magda mówi, no, no jedź, wiesz, byłeś łaził i marudził, że nie pojechałeś, bo jeszcze jeden Lidl jest w miarę niedaleko nas, dziesięć minut. No pojechałem, oczywiście przejazd zamknięty, kurwiony już byłem. A dobra, dojechałem do Lidla, wchodzę, godzina była osiemnasta trzydzieści, czyli trzy godziny po tym, jak pierwszą próbę podjąłem. Coś było. Już te, powiedzmy tak w połowie półki przetrzebione, ale, ale było naprawdę tak z dziesięć piętnaście różnych krafto, kraftów i kraftopodobnych piw. No ale jak wiecie, pszenica mnie w ogóle nie interesuje, coś tam było, trochę pilsów, kwasów dużo bardzo, o dziwo, głównie kwasy i no jakaś tam ipka coś, zaraz zresztą zobaczycie. No i okej, w bólach gdzieś tam osiem wybrałem. Stojąc przy tej kasie, stałem przy tej kasie, zapłaciłem, wróciłem do domu, spóźniłem się na kolację, no ale okej. Straciłem tak naprawdę w poszukiwaniu, wiadomo, jakby wejść do pierwszego Lidla jakby było, to spoko. Straciłem no, z, z godzinę, z godzinę, z półtorej, z godziny do półtorej na to poświęciłem, żeby kupić te piwa. Nie to, że ja mam pretensje, to <laughs> pełen light, no okej, ale to nie jest wcale tak, tak fajnie, jakby się mogło wydawać. Po prostu Lidl jest, jest średnio przygotowany, uważam na to. Powinien mieć towar razy dwa, to raz, żeby zarobił. Przecież nie wierzę, że w ciągu kilku dni następnych znowu by te piwa po prostu nie zeszły. A nie, przepraszam, przecież to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby właśnie... To właśnie sytuacja idealna, słuchajcie. Przychodzicie, piwa już nie ma, no ale zakupy, no już jesteśmy, to zrobimy zakupy. To, to jest sytuacja, o której Lidl marzy. No więc ja niestety, znaczy niestety dla mnie, niestety dla Lidla, dokładnie odwrotnie, czyli znalazłem tam, gdzie mogę być tym niedochodowym, tym złośliwym, tym synem, który kupi tylko piwo i wyjdzie. Ha, ha. Sprawdź jak. No. Jeszcze zanim pokażę swój, swój kartonik, co, ja, co mnie udało się nabyć, to jeszcze ciekawostka taka, jechałem na imprezę i miałem do wyboru, <clears throat> czy jechałem do rodziny i właśnie chciałem się napić dobrego piwa i mówię duży Ben Lidl. Akurat w Lubinie patrzę, dobra, zajadę do dużego Bena. Po drodze, mniej więcej podobnym miejscu, trochę szybciej mnie obsłużą, zajadę. I konkluzja, słuchajcie. Kiedyś było tak, że tam było trochę nowości, było naprawdę nieźle. Teraz jest tak, że jak macie do wyboru Lidl, jak ja bym miał do wyboru Lidl i duży Ben, to wybrałbym Lidla. Dlaczego? Dlatego, że w dużym Benie są piwa stare. Może nie bardzo stare, chociaż zdarzały się i takie z kwiecień, gdzieś rozlewane w kwietniu, maju, no pasteryzowane zakładam, że mniej więcej rok, czyli z datą do kwietnia, maja, nawet do lutego czasami. Ale no takie czerwiec, lipiec max. Nie było nic. Nie było Discovery, Hazy, coś tam, Discovery, Pinta, Vilnius and Barcelona, tylko no takie sprzed miesiąca, dwóch, co najwyżej. Nie mówię, że to źle, miesiąc, dwa, to jest względnie okej, no ale... A do Lidla wiesz, wchodzicie i co? I, i Nepomucenik, ponieważ szybko schodzi, jak wiecie, że jest, no to rozlewany był tydzień temu. <laughs> Także jeżeli chcecie się po prostu napić dobrego piwa, to tutaj akurat, znaczy karcę Lidla i uważam, że to jest chamstwo te cztery plus cztery, bo tak naprawdę służy to czemuś innemu i jest to, no, no nie udaje się to w, Nie wiem, czy jestem odosobnionym przypadkiem. Dajcie znać proszę w komentarzu, może Wam się zawsze uda, powiedzmy o tej piętnastej, szesnastej kupić to, co chcecie i wybór jest ok. Natomiast ja uważam dzisiejszy, dzisiejsze, dzisiejszy eksperyment, bo tak to nazwę, za porażkę. Natomiast z drugiej strony będę chwalił Lidla, znaczy chwalił. Chwalił sytuację, jaka jest w Lidlu, może tak, że właśnie jeżeli chodzi o jakieś tam hazy ipki, czy, czy przygotowanie na imprezę, to jest fajny wybór, bo jest zawsze kilkanaście kraftów w różnych stylach i są świeże. I są świeże, także generalnie to wybrałbym Lidla. Dobrze, nagadałem się, miałem ochotę to z siebie wyrzucić. Nie jakoś się emocjonując bardzo, tylko po prostu, no, takie konkluzje, że cztery plus cztery to tak mech trochę. <laughs> A co nabyłem? Zobaczcie sami. No tak, najpierw Paragon. Rzeczywiście trzydzieści sześć czterdzieści pięć, kwiaty kosztowały dziesięć, czyli zapłaciłem dwadzieścia sześć czterdzieści pięć za osiem piw. O, oto on. Niestety na zwierzaczki czy tam coś, nie wiem, coś tam jeszcze było, jakiś, jakiś jest konkurs, nie konkurs, tylko jakieś pieczątki na coś tam. A, Król Lew jest, no przecież. No, dobrze, to tyle. No i tak, co mi się udało zdobyć? Passion Fruit Gose z pulpą z marakui, browar Minister, czternaście B L G cztery alko, nie, przepraszam, czternaście B L G, ty, czternaście B L G, ale jaja. Nie jest, nadrukowany na pieczątką, alkohol pięć osiem, czyli kwas. No kwas, powiedzmy, piwo kwaśne, jakby nie patrzę. Yy, browar Minister Milkshake I P A. Z, a nie, myślałem, że z jakimś owocem, ale nie. piętnaście ekstraktów, pięć i pół alko, czyli powiedzmy nie kwas. Wilk, i na to liczę, browar Wilk i na to liczę najbardziej Combo I P A. Citra Topaz Idaho siedem, Idaho. Chyba nie ma takiego chmielu, a może jest, ja czymś nie wiem. I dwa na dwadzieścia, czyli to jest pewnie ten eksperymentalny chmiel od Pawła Piłata, pięć osiem alko, piętnaście B L G, nie kwas. To musiałem mieć. Sernik Maracuja Imperial Belgian Pastry Sour Bojan. Yy, jestem ciekaw. Yy, słody, sok naturalny, cukier kandydowany, laktoza, ekstrakt z wanilii. Ty, nie ma aromatów. No jestem... Znaczy ja wiedziałem, że to piwo będę chciał. Spodziewałem się czegoś najgorszego. dziewięć i pół alko, dwadzieścia sześć B L G. Dalej. Kowalski. Lekki pils z Birbanta. Już myślałem, że ciemny jakoś bardzo, ale... Yy, tutaj jest dwanaście plato, pięć jeden alko. I tak, zaraz przeczytam daty ważności. Tu mamy Peach Sour Kiwi Twist. Mm, czyli no sour, tak, z dodatkiem brzoskwini kiwi. jedenaście B L G cztery trzy alko. Kwas. Dalej. Berliner Weisse Lolu, Lola, Raduga z puree z truskawek i z moreli. dziewięć B L G trzy sześć alko. Kwas. I ostatni, oczywiście kwas, czyli kiwi bonga. Ale tu farfo, o Jezu, jakie to obrzydliwe jest. Nie widzicie tego chyba, chociaż może. O Jezu, strasznie to wygląda. No ale znany kwas z Moczybrody.
Tu pudełko od Desperadosa, bo akurat takie było. No i co? Cztery kwasy, cztery niekwasy. Daty ważności. Bojan dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pasteryzowane na pewno. Aż sprawdzę. Mm. No, zawsze trzeba szukać. Piwo pasteryzowane. Minister. Data ważności dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego. Browar Sady to na pewno no, jest pasteryzowane. Birbant Kowalski lekki pils w Zarzeczu. Pasteryzowane. dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Combo I P A Browar Wilk, yy, nie wiadomo gdzie. Może wiadomo, moment. Drożdże London Fog napisali, o super. Yy, pasteryzowane, uważone w Polsce. Nie wiadomo gdzie. Yy, I tutaj mamy kwasy, Moczybroda w Sadach, dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Najstarsze piwo, ale ono już chyba dawno po prostu się ostało gdzieś tam, więc to ja wiedziałem, że tak może być. dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego też z Wilka, nie wiadomo gdzie. Minister Milky Day to Sady na pewno tak, dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego. I z Radugi Lola siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, jak widzicie, też pasteryzowane. Jak widzicie, yy, aż sprawdzę, czy tutaj też produkowano w Polsce. No strasznie słabe jest to, naprawdę uważam, że bardzo słabe jest to i bardzo złe, że browary nie piszą, gdzie produkują te piwa. Naprawdę, uważam, że to jest, że to jest trochę takie, bym powiedział, no takie mam cię gdzieś, konsum-, mam cię gdzieś, konsumencie. Nie, wyprodukowałem sobie w Polsce gdzieś, nie? Strasznie słabe. Pewnie można to sprawdzić w internecie, a może nie, ale szkaluję, bardzo szkaluję. No ale okej. Tak więc widzicie, piwa są świeże, piwa są różnorodne, piwa są... Czy ciekawe, no cztery kwasy pewnie Magda wypije, ja ostatnio bardzo nie na kwasy. Bojana na pewno będzie recka. Myślę, że Wilków też, na pewno, yy, na pewno będzie recka, gdzie my mamy to, tak, tej ipki. Coś jeszcze było z Wilka? A, i milkshake chyba. Nie, milkshake z Ministra był. Co było z Wilka? Kiwi Twist, tak, Peach Sour. No to pewnie, pewnie zrobimy recenzję Wilka i Bojana, reszta gdzieś tam się wypije. E, no, czy jestem zadowolony z zakupów? Generalnie tak. Chociaż, no, znaczy generalnie średnio, o tak, bo nie dostałem przede wszystkim Milk Stouta z Pinty. Czy jestem zadowolony z wizyty w Lidlu? Nie, bo zajęła mi za dużo czasu i tak, wiem, za późno byłem. Następnym razem. Moja rada na koniec. Yy, znaczy generalnie lepiej, że taka akcja jest niż nie jest chyba. No nie wiem, okej, no kupujemy piwa tam za trzy pięćdziesiąt. Z drugiej strony badylarz się wkurwia do tej piętnastej trzydzieści, jak się wszystko skończy. Yy, ale wracając, yy, moja rada, jeżeli chcecie skorzystać, to rzeczywiście rano przed pracą o szóstej, po śniadanko, po bułeczkę i osiem piwek, to wtedy to ma sens. W każdym innym przypadku moim zdaniem mniejszy. <laughs> Jeśli nie żaden. No cóż, tyle. Chciałem się wygadać, to się wygadałem. Trzymajcie się w takim razie. Wszystkiego dobrego. Cześć!